Państwo widzicie, jestem niewyspany, bo musiałem długo myśleć na ten temat, co można pozytywnego powiedzieć o Prawu i Sprawiedliwości. Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo! Musi być demokratycznie! Co ten Trzaskowski robi? Chce we dwójkę ze sobą dyskutować. Uśmiechnijcie się, brygada! Hej! Co tacy smutni jesteście? Mógłby pan zobaczyć, jak miasto się nieprawdopodobnie zmieniło. Mógłby pan się przejechać telekomunikacją miejską i zobaczyć te nowe 11 stacji metra.
Kim jest Rafał Trzaskowski? Każdemu wydaje się, że bardzo dobrze zna obecnego prezydenta miasta stołecznego Warszawa, ale czy w 100% zna jego historię? O wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej można mówić wiele i tak zapewne jest. Ale dzisiaj przyjrzymy się bliżej jego historii, a przede wszystkim jego politycznej drodze do miejsca, w którym znajduje się teraz. Dziś odpowiemy na pytanie, jak doszedł do tego, że ze studenta Uniwersytetu Warszawskiego stał się zarejestrowanym kandydatem Koalicji Obywatelskiej na urząd prezydenta Polski w 2025 roku. Co ukształtowało jego poglądy? Jakie wydarzenia były punktami zwrotnymi w jego karierze? I przede wszystkim, czy Rafał Trzaskowski to przyszłość polskiej polityki, czy jedynie kolejny rozdział w historii partyjnych walk o władzę? Witajcie na kanale Bądź na Bieżąco. Jeszcze zanim zaczniemy, jeżeli interesują Was inni kandydaci na urząd prezydenta Polski, to zachęcam Was do obejrzenia naszego ostatniego materiału na temat Karola Nawrockiego, w którym analizujemy jego historię oraz przeszłość. Link znajdziecie w opisie filmu, także zachęcam do kliknięcia i zostawienia łapki w górę. Dziękuję, że jesteście. A teraz bez przedłużania rozpoczynamy historię o prezydencie Warszawy. Rafał Trzaskowski urodził się 17 stycznia 1970 roku i jest synem pianisty i kompozytora Andrzeja oraz Teresy z domu Arens. Jest bratem przyrodnim Piotra Ferstera, dyrektora Piwnicy pod Baranami. Natomiast jego pradziadek, Bronisław Trzaskowski, był założycielem pierwszych w Polsce żeńskich gimnazjów. Ukończył Kolegium Europejskie w Natolinie i Instytut Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu Warszawskiego. Był też stypendystą Oxford University oraz Instytutu Unii Europejskiej do spraw badań nad bezpieczeństwem w Paryżu. Zrobił doktorat na Uniwersytecie Warszawskim na Wydziale Dziennikarstwa i Nauk Politycznych. Prezydent Warszawy może się również pochwalić międzynarodowym wykształceniem, które często jest pretekstem do uszczypliwości od jego kontrkandydatów w wyścigu o urząd prezydenta Polski. Ale wracając, uczył się na Wydziale Filologii Angielskiej w Cranbrook Kingswood High School oraz Marcellin College w Sydney w Australii. Ponadto jest absolwentem Collège d'Europe w Natolinie oraz w 2004 roku doktoryzował się w rodzinnym mieście na Uniwersytecie Warszawskim, co pozwoliło mu uzyskać tytuł doktora nauk politycznych. Również Rafał Trzaskowski zalicza się do poliglotów, ponieważ zna on biegle aż 5 języków, co często lubi wspominać w swoich wystąpieniach.
Dzień dobry, panie prezydencie, czy mógłbym zadać pytanie w języku francuskim?
Allez-y.
Monsieur le Président, le gouvernement actuel est eurosceptique, souvent manifeste une hostilité, une froideur à l'égard de l'Union européenne. Je pense que vos opinions ne sont pas les mêmes. Quand vous serez président, est-ce que vous chercherez à changer cette tendance et comment vous allez le faire?
Wybaczcie Państwo, odpowiem krótko po francusku. Moi, je suis un pro-européen convaincu. Il faut se battre pour la position de la Pologne au sein de l'Union européenne. Il faut se battre parce que nous sommes les puissances européennes. Et il faut qu'on va prendre des décisions cruciales concernant le budget européen, concernant la solidarité européenne et concernant tous les défis qui sont présentés à l'Union européenne aujourd'hui. Par exemple, le chauffement climatique. Et c'est pourquoi moi j'étais un ministre des Affaires européennes et je suis tout à fait préparé pour se battre pour la position très très forte de la Pologne au sein de l'Union européenne.
Zdecydowanie dorobek edukacyjny kandydata na urząd prezydenta Polski Donalda Tuska jest bardzo okazały. Sam Trzaskowski bardzo lubi pokazywać swoją elokwencję, co spowodowało, że w politycznej gwarze został nazwany warszawskim bonżurem lub księciuniem.
Bonjour. Dzień dobry.
Oczywiście ważne jest, aby prezydent Polski był osobą obeznaną i zdecydowanie na plus jest, gdy ma dobre wykształcenie. Jednak sięgając do przeszłości politycznej Polski, mamy przykład, że nie trzeba być wykształconym, aby sięgnąć najwyższej pozycji w państwie, tak jak Lech Wałęsa, który jako zwykły robotnik i stoczniowiec został prezydentem Polski.
Chciałem bardzo podziękować swoim dzieciom, Oli i Stasiowi. Chciałem podziękować całej swojej rodzinie. Moich rodziców już niestety nie ma ze mną, ale jest mój brat, który był moim drugim ojcem. Dzięki, Piotrek.
Oczywiście zanim zaczął swoją karierę polityczną, podejmował się innych prac, takich jak tłumacz symultaniczny, nauczyciel języka angielskiego, wykładowca akademicki czy analityk. Jednak pierwszy raz w poważnej polityce pokazał się w 2000 roku jako doradca sekretarza Komitetu Integracji Europejskiej Jacka Saryusz-Wolskiego w gabinecie szefa Urzędu Komitetu Integracji Europejskiej. Tę funkcję pełnił przez rok, aby w 2004 roku ponownie współpracować z Jackiem Saryusz-Wolskim jako doradca przewodniczącego Komisji Spraw Zagranicznych Parlamentu Europejskiego oraz delegacji Platformy Obywatelskiej w Parlamencie Europejskim. Jego dalsza kariera europejska doprowadziła go do posady europosła w Parlamencie Europejskim w czasie kadencji, która trwała od 2009 roku do 2013 roku.
Podczas swojego pobytu w Brukseli jako europoseł zajmował się sprawami związanymi z implementacją traktatów UE, unijnym budżetem, europejską agendą cyfrową oraz polityką energetyczną. Ponadto był członkiem Komisji Konstytucyjnej, Komisji Rynku Wewnętrznego oraz Ochrony Konsumentów. Po zakończeniu kadencji jako europoseł Rafał Trzaskowski wstąpił w szeregi drugiego rządu Donalda Tuska jako minister administracji i cyfryzacji. Teka ministra przypadła mu tylko i wyłącznie na rok. Później jednak doczekał się również swojego udziału w rocznym rządzie Ewy Kopacz jako sekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych do spraw Unii Europejskiej oraz pełnomocnika prezesa Rady Ministrów do spraw Rady Europejskiej, wypracowując stanowisko Polski na szczytach UE. Również udało mu się na skutek wyborów parlamentarnych zostać posłem ósmej kadencji Sejmu, oczywiście jako kandydat z list Platformy Obywatelskiej.
Państwo widzicie, jestem niewyspany, bo musiałem długo myśleć na ten temat, co można pozytywnego powiedzieć o Prawu i Sprawiedliwości. Ale wymyśliłem. Otóż w ostatnich 2 tygodniach było u mnie zarówno BBC, jak i telewizja RAI, żeby porozmawiać o tym, co się dzieje w Polsce. Notabene ja im mówiłem, słuchajcie, nie mówcie źle o Polsce. Możecie źle mówić o tym rządzie, ale o Polsce źle nie mówcie. I w tym samym tygodniu zadzwoniło do mnie paru spanikowanych kolegów z różnych państw Unii Europejskiej, żeby zapytać mnie o to, jakie jest stanowisko rządu polskiego. No więc do tych kolegów dziennikarzy z RAI i z BBC się zapytałem, dobrze, ale powiedzcie mi, kto rozmawiał z wami z przedstawicieli rządu? A ci dziennikarze powiedzieli nikt. Oni nie chcą z nami rozmawiać. Ci spanikowani koledzy, dzwoniąc do mnie, pytali się mnie o stanowisko rządu polskiego, dobrze wiedząc, że ja nie jestem w tym rządzie, dlatego że rząd polski powtarza tylko i wyłącznie frazesy i nie zajmuje stanowiska w najważniejszych kwestiach, które się w tej chwili dzieją w Europie. W związku z tym można coś pozytywnego powiedzieć o rządzie Prawa i Sprawiedliwości. Po tej serii gaf, po tej serii obrażania różnych naszych partnerów, po prostu postanowili nabrać wody w usta.
Zdecydowanie najważniejszym momentem w karierze politycznej Rafała Trzaskowskiego był moment, kiedy został prezydentem Warszawy w 2018 roku. Startując z ramienia utworzonej już wtedy Koalicji Obywatelskiej, mógł liczyć na wynik ponad 55%, tym samym wygrywając ze swoim głównym kontrkandydatem Patrykiem Jakim, który reprezentował Zjednoczoną Prawicę. Warto wspomnieć, że kampania na prezydenta Warszawy nie była dla niego czymś nowym, ponieważ wcześniej był szefem sztabu wyborczego Hanny Gronkiewicz-Waltz, kiedy kandydowała w wyborach na drugą kadencję prezydent Warszawy. Kandydatka Platformy Obywatelskiej wygrała wtedy w drugiej turze z Jackiem Sasinem, co pozwoliło jej na reelekcję. Jednak wracając do pierwszej prezydentury Trzaskowskiego, zaliczył on parę wpadek, które wywołały sporo kontrowersji. Jedną z takich decyzji było podpisanie deklaracji LGBT+, która zwracała uwagę na osoby z tej społeczności. Nic dziwnego, że podpisanie tego dokumentu było kontrowersyjne, ponieważ dla przykładu jeden z zapisów zakładał, że Parada Równości organizowana w Warszawie będzie podlegała specjalnemu traktowania pod względem bezpieczeństwa. Można to było uznać za polityczną agendę i za wymierzenie ciosu w stronę na przykład Marszu Niepodległości, który jest bardzo często szkalowany przez partię Donalda Tuska, a uczęszczają na niego w większości rodziny z dziećmi, a nie chuligani, którzy niszczą ulice. Ponadto, co budzi również kontrowersje, to fakt, że deklaracja ta była okrzyknięta hasłem Warszawa otwarta na różnorodności i szczycili się, że każdy teraz będzie równy. Jednak jak możemy mówić o równości, kiedy samorządowcy Warszawy razem z prezydentem faworyzują pewną grupę mieszkańców? Bo w zasadzie gdyby każdy był traktowany równo, to nie byłoby osób, które zasługują na większe bezpieczeństwo lub na inne lepsze traktowanie. Na siłę podnoszenie pewnych społeczności do wyższej rangi jest absurdalne i zaprzecza idei traktowania każdego człowieka równo. Oczywiście Rafał Trzaskowski w 2024 roku, ubiegając się o reelekcję na urząd prezydenta Warszawy, ponownie zwyciężył w pierwszej turze, uzyskując wynik prawie 60%. Wydaje się jednak, że ambicje wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej są dużo większe, ponieważ już po raz drugi stara się o urząd prezydenta Polski. Po raz pierwszy w 2020 roku przegrał z kandydatem Prawa i Sprawiedliwości Andrzejem Dudą, po tym jak w trakcie kampanii prezydenckiej został wymieniony z obecnej marszałek Senatu Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. Aktualnie ponownie próbuje swoich sił w wyścigu prezydenckim. Zostając kandydatem Koalicji Obywatelskiej w partyjnych prawyborach, wygrał z obecnym ministrem spraw zagranicznych Radosławem Sikorskim. Decyzja ta była szeroko komentowana i w partyjnych kuluarach można było usłyszeć głosy za i przeciw. Zdecydowanie wybranie obecnego prezydenta Warszawy nad Sikorskim było zrezygnowanie z prawicowego elektoratu, ponieważ pomimo wszystko minister spraw zagraniczny uznawany jest jako polityk bardziej konserwatywny, co pozwoliłoby Koalicji Obywatelskiej otworzyć się na grupę wyborców, która zazwyczaj należała do Prawa i Sprawiedliwości lub nawet Konfederacji. Aktualnie Rafał Trzaskowski kandyduje z hasłem Cała Polska naprzód i bardzo intensywnie prowadzi swoją kampanię. Jednak nie jest to kampania, którą można zaliczyć do udanych. Zdecydowanie porównując do pozostałych kandydatów, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej radzi sobie najgorzej. Zalicza on bardzo wiele wpadek, które najbardziej upieczętowała pamiętna debata w Końskich, która początkowo miała odbyć się pomiędzy nim a obywatelskim kandydatem popieranym przez PiS, Karolem Nawrockim.
Bo dawno pan nie był w Warszawie, to zapraszam, dlatego że mógłby pan zobaczyć, jak miasto się nieprawdopodobnie zmieniło. Mógłby pan się przejechać Telekomunikacją miejską i zobaczyć te nowe 11 stacji metra.
Już teraz podawane jest pod wątpliwości, czy debata zorganizowana przez sztab Trzaskowskiego była legalna i czy aby na pewno Telewizja Polska nie była w nim zbyt bardzo zaangażowana. Również na swoich spotkaniach wyborczych nie wypada najlepiej. Widać, że ewidentnie pogubił się w tym, jak chce, aby wyglądała jego kampania.
Uśmiechnijcie się, brygada! Hej! Co tacy smutni jesteście? Na odwrót pan trzyma transparent, w drugą stronę, kochani! Pozdrawiam pana, jaki pan piękny uśmiech prezentuje, no cudo! Słyszeliście te głosy, że musi być demokratycznie, co ten Trzaskowski robi, chce we dwójkę ze sobą dyskutować, a wcześniej wszyscy mówili, we dwie osoby będziemy dyskutować, ja zapraszam, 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 zapraszam.
Ponadto wiele osób ma wrażenie, że jest on już po prostu zmęczony ciągłą pogonią za urzędem prezydenta Polski i to też ma znaczący wpływ na tak słabą kampanię.
Prezydencie Trump, jesteśmy gotowi do współpracy. Mamy mega mocne karty. Jedzmy razem Prince Polo, drodzy państwo!
To, na co również wskazuje wiele osób, to fakt, że prezydent Warszawy powinien odpuścić prezydencki wyścig, bo zdaje się, że są to większe ambicje Donalda Tuska na zagarnięcie pełni władzy w Polsce niż Trzaskowskiego na zostanie prezydentem. Warto zwrócić uwagę, że wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej to bardzo dobry europeista i to na tym może warto by było, aby się skupił, a nie na gonieniu politycznych ambicji swojego lidera. Teraz przedstawia się jako osoba, która często zmienia zdanie i poglądy polityczne. Nie potrafi sam dobrze sterować swoją kampanią i dysponuje bardzo słabym sztabem, którego efektem jest tragiczna debata w Końskich, którą sam organizator sromotnie przegrał. Aktualnie jedyna rzecz, na której Rafał Trzaskowski opiera swoją kampanię, to fakt, że jest liderem sondaży, ale jak wiemy, i to nie jest pewne, co udowadnia mijanka Dudy i Komorowskiego. Aktualnie Rafał Trzaskowski jest na fali złych decyzji, a jego szanse na wygraną z dnia na dzień stają się coraz mniejsze.
Rzeczywiście wszystko zaczęło się w Warszawie. Zaczęło się w Warszawie w 2006 roku, ten ciąg zwycięstw Platformy Obywatelskiej, ale również, słuchajcie, porozumienie to, na którym budujemy w tej chwili zjednoczoną opozycję, również zaczęło się w Warszawie właśnie od wyboru tego tandemu, który w Warszawie ma wygrać, czyli Pawła Rabieja i mojej skromnej osoby. I słuchajcie, tak sobie ufaliśmy i tak sobie zaufaliśmy, że nawet nie musieliśmy niczego podpisać. Tu się wszystko zaczęło i to jest niesłychanie istotne, dlatego że od Warszawy, tak jak w 2006 roku zaczął się ciąg zwycięstw, ja mam nadzieję, że także tutaj Już w tym roku od zwycięstwa w wyborach samorządowych, od zwycięstwa w dużych miastach, od zwycięstwa w miastach na Mazowszu zaczną się zwycięstwa zjednoczonej opozycji. To pokazują dzisiejsze sondaże, to pokazują nasze dzisiaj dobre nastroje, nawet pogoda w Warszawie to pokazuje. Ale to nie oznacza, że nie czeka nas ciężka praca. Oczywiście czeka nas ciężka praca i do tego jest potrzebna pełna mobilizacja.